Siema.
O, Walter! Jezus, Walter, mój stary, cześć!
Boże, Rocky!
Cześć!
Kocham cię piękny.
Dwie naprawki.
Też.
Mua.
O, słodko.
Znowu się obudziłem, kurwa. Nie, no.
Znowu żeś zachlał pałę.
Leżyłem w rurze, kurwa.
Starszy pewnie cię teraz krzyż napierdala.
Znalazłem najebanego kadeta.
Nie umiem angielskiego, nie chcę mi powiedzieć.
Idę się przebrać i wracam.
Kadet, co powiesz na kakaowe szaleństwo?
Ciągnij frytę, medyk.
Ciągnij frytę?
Ło, jak tyś to zrobił?
No chodź, kurwa, chodź.
Weź Sara, y, zakuj kogoś, to nie mnie.
Ale po co?
Zrób mu, proszę.
Karuzelę?
Tak, mam bardzo fajny pomysł. Sara, czemu tak robisz funkcjonariuszowi?
Dobrze,
Widzę, trochę zepsute.
Boże, czułam, czułam w tym podstęp.
A pojedziemy, pojedziemy.
To trzeba sobie naprawdę jaja ścisnąć.
Ktoś tu disuje mnie, nie gada co chce, a ten gość mówi co?
I kosi wibrato?
Spoko, nie szkodzi, zamykam oczy, byłeś uroczy.
Kurwa.
Lately I've been, I've been losing sleep, thinking about a scene we could be. Lately I've been, I've been playing hard, seen even cutting dollars, sweeting cutting stars. This is, is the apocalypse. Whoa, I'm waking up.
Kto ma najlepszy skuter w mieście?
Hoffman ty, Hoffman ty.
Co się stało?
Co jest? Szybko, Majer, do pokoju.
Z kim ty jeździsz?
Niksio.
Ja? Lexi, no.
Z Majorem.
<laughs> Ja pierdolę, dobra. Co ja się budzę co dwa dni, to z innym jeździ. <laughs> Proszę się zatrzymać. Sheriff Department, Sheriff Department. Na boczek.
Yy, dobra.
Dzień dobry, z tej strony kapitan Matthew Brown. Zna pan powód zatrzymania?
E, to byś musiał zadzwonić do... do takiego rudego.
Jakiego rudego?
Tak, bo... Czekaj, rozmawiam przez telefon.
O, coś tu przy... jakiś pies się przypałętał.
Jaki kurwa pies?
Nie no, w sumie, w sumie adekwatnie.
A, dobra.
Przebranie. Ja mogę zdjąć. Kurwa.
<laughs>
Wysiadamy, zgarniamy!
Po ciebie chyba.
No.
Jaśmin Evans.
Nie, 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 nie.
Siema.
Stój! Stój!
Ale co?
Ale nie wiem, nie rozumiesz, że on ma zakaz wstępu na Wanted. On tego kurwa nie rozumie.
Ale to nie upoważnia cię.
On mi kurwa piździe, to mam czy mogę, czy nie.
Jest funkcjonariuszem publicznym, jeżeli przy, przysłowią mu jakieś obowiązki, które...
Jest psem, kurwa, nie jest. On jest nikim, rozumiesz? Dla mnie jest nikim.
Ale uspokój się. Chill. Ale to dlaczego poinformowałeś tutaj Bania, że nagranie jest usunięte?
Yy, no tak powiedziałem po prostu.
Jesteś funkcjonariuszem publicznym, nie możesz podawać fałszywych informacji.
<laughs> Faktycznie.
No, no i chuj, i chuj z tego.
<laughs> Bez kitu.
A ja nie mogę grozić komuś śmiercią i tak
A ja nie mogę...
<laughs> No właśnie, skąd ty kurwa się miałeś w ogóle?
Nie wiem.
Dobra.
No wyjeb mnie, już, szybko, proszę.
Już mam cię wyjebać?
No.
Cześć, Hoffman.
Dzień dobry, pani Saro, ale pani dawno nie widziałem. Dobra, chciałem się dowiedzieć więcej o moim zawieszeniu, które wstrząsnęło mną.
No nie udawaj, poproszę cię. Widziałam nagranie. Nie ma tego ten, nie ma tego, nie ma rozprawy. Znaczy, nie wiem, czy będzie rozprawa, może będzie, może ci założy. Ja jej powiedziałam, że może ci założyć rozprawę. Więc tutaj chyba rozumiesz, że decyzja o zawieszeniu była słuszna.
Nie, nie, nie.
Ty robisz takie rzeczy jako funkcjonariusz, jesteś gangsterem.
A byłem kiedyś. <laughs> Los...
No, to fajnie, że mówisz. Dobra, czyli jednak nie, Zawiodłam się.
Los Zeta z górą.
Zawiodłam się. Ile, ile czasu ci nie powiem. Zobaczymy, co Tuko przyjdzie i Tuko powie. Ja na razie, na razie wolałabym, żebyś nie pracował. W tym tygodniu zebrania nie będzie. W przyszłym tygodniu może będzie zebranie i może wtedy zdecydujemy. Po prostu mam słabość do ciebie, ale, ale ten, ale to, że do tego...
Wiedziałem. Masz do mnie słabość, Sara?
Bez z połamanymi nogami wyjść.
Tak, mam słabość do ciebie, bo jesteś taki, taki, taka nasza maskotka policyjna. I, i fajnie.
<laughs> Nie, o! To jest biuro psychologiczne?
Tak, no może Hoffman Newsa kręcić już. Może Hoffman, idziemy do psychologa z tobą, co?
Nie wiem, kurwa, nie zapomniałem tego słowa.
Powiedz, że pociąłeś ukochaną siekierą, nie, nie wiesz, co masz z tym zrobić.
<laughs> Dobra. A więc tak. Zostałem skierowany tutaj przez Los Santos Police Department, ponieważ zostałem, <laughs> zostałem zawieszony w, w pracy. Ja to głupio zrobiłem, ale pewna pani zacięła nożem mojego znajomego na Wanted.
No to ja ją siekierą uderzyłem i wziąłem ją na komendę do sali operacyjnej i tam trochę mi się ręka umsknęła parę razy i dostała parę razy <laughs> siekierą.
Go, trzy, cztery, S.
No szukam.
S. Kto pierwszy wygrywa Samantha? S.
Palcie gumę. Stevie chyba dostałeś.
Jeden z postrzelonych zniknął.
Dobra, minutę w wodzie.
Dobra, nurkujemy, tylko nie wiem, czy wypłynę, jak coś to mnie uratujcie.
Wszyscy nurkują.
Teraz idziemy po helikopter i, i robimy skoki do wody z helikoptera.
Było super. O kurde.
<laughs> To się nie uda.
Kurde, no ale z wysokiej, z tego, z wysoka to jak w beton wlecieć.
Taki prezent na, na święto ode mnie. Wiem, mogłem...
Kwiatki. Dziękuję.
No i auto.
Co?
No i auto.
Co?
Auto.
Masz kontakt, Hoffman.
Co? Ja, ja sobie robisz?
Nie ma już? Nie robię jaj.
Ale ja nie mogę przyjąć.
Możesz.
Nie mogę, bo jest mi głupio, a ja biedna nie jestem.
Jeszcze tu, czy sobie... Chodź, siadaj.
Ale nie, no to na święta, a ja nie mam dla ciebie nic.
No dobra, no, no mówi się trudno.
No nie, no to teraz muszę lecieć na gwałt.
Siadaj.
Ostatnio trzem chłopom pożyczyłem, nie? To limuzynę. I filmy pop nakręcili, nie? W aucie.
Nice.
Tyle, kurwa.
No.
Ale było zapłacone, najważniejsze.
Kurwa, jak biega. Co jest? <laughs> O pierdolę.
Siekierą ją pociąłem ostatnio, mi w L S P D zawiesi zawiesili. <laughs> I mam zakaz zbliżania się do niej.
A ty w psiarskich byłeś?
To jestem Hoffman.
Aha, kurwa Hoffman, ja pierdolę. Ty, Jasminka, Hoffman ci siekierą groził?
No. No.
Dzwoń na policję, Jasminka. Ja go trzymam.
Dzwonię do Nolana.
O kurwa. Się czuję jak przestępca jakiś.
Wysiadaj z tego auta.
Czemu mam wysiadać z auta?
Wysiadaj z tego auta.
Czekaj, muszę pas... A. No, o chuj chodzi. O chuj chodzi. Czemu jestem zatrzymany? Panie... Panie policjancie. A, zajebiście. Ale nie mogę być na wanted, mam napisy na wanted.
Chcieli, chcielibyśmy Cię poinformować, że w tym tygodniu staniesz przed komisją dyscyplinarną składającą się z urzędników D O I, prawdopodobnie jakiegoś prokuratora i funkcjonariuszy, prawdopodobnie z zarządu, i twoja sprawa zostanie wtedy rozwiązana. Na razie pozostajesz w stanie spoczynku albo w stanie funkcjonariusza zawieszonego i na dalsze informacje musisz czekać od nas po komisji i się twoja sprawa rozwiąże. Masz coś jeszcze do powiedzenia na tej sytuacji, czy już swoje powiedziałeś?
No nie, jedynie to yy, no byłem u psychologa <laughs> według zaleceń pana Nolana. Yy, no i pogadałem, no i pani psycholog no powiedziała, że będziemy mieć terapię, ale stwierdziła, że nie jestem jakimś psychopatą ani żadnym. W poprzednim odcinku wygrał pan drugą nagrodę, czyli czterysta tysięcy dolarów. Jak pan się czuje?
Zajebiście, kurwa! Na kobiety będę miał.
Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam, pozdrawiam moich kolegów wszystkich, moich przyjaciół. Pozdrawiam również pana. Dziękuję za nagrodę. Trzymajcie się. Hej, hej.
Patrz na obraz, raz na obraz, dwa, siedem jest ich, a każde z nich to cały ja, cały ten plan rok zajął nam, a każda z farb to osiemnaście lat. Patrz, król obdarty z szat, błazen ten wśród mas, cały czas myślę o tym, ile...